Właśnie Adam, u którego mieszkamy, powiedział nam, żeby my dzisiaj podszedliśmy tutaj do strzelnicy, którym teraz szukam. Najciekawszy jest ten moment jest, że ja jestem niby ze wschodu i niby my mamy broń każdy w kieszeni, ale ani razu w życiu nie strzelałem. Więc pojechałem do Polski i będę strzelał.
U mnie jeden raz w życiu było, że strzelałam.
Jak? Jak strzelałeś?
Gdzieś miałam wtedy gdzieś 9 lat.
9 lat.
9 lat.
No wydaje mi się, że mamy to. Tutaj strzelnica napisane jest przynajmniej. Strzelnica Klub Colt. A we wejście wchodzimy.
Słuchawki, w środku ich już nie ściągacie i słuchacie poleceń instruktora.
Tak.
A będzie słychać.
Tak, spokojnie. Będzie mówił wystarczająco głośno.
Nie.
Spokojnie.
Nie ma problemu.
Nie będziemy też poganiać.
No.
Fajnie. <laughs>
Super.
Okej.
<laughs>
To zapraszam. Kuba wszystko wam pokaże i wyjaśni. Miłej zabawy. Tak jak mówiłem, w środku nie ściągacie słuchawek, słuchacie poleceń i dobrze się bawicie.
Okej. Prawo. Też prawo. Strzelałeś kiedyś, tak?
Nie.
Nigdy?
No, nie. <laughs> Trochę tak.
<laughs>
Pierwszą rzeczą, o której sobie powiemy, będą zasady bezpieczeństwa. Po pierwsze, najważniejsze, lufa zawsze skierowana w kierunku tarczy.
Mhm.
Wszystkie czynności, które wykonujemy na broni, podpięcie magazynka, przeładowanie pistoletu, wykonujemy z palcem tutaj na obudowie. Kciuk na kciuku i zamykamy.
Lubię kwiaty.
I można już, tak?
I można, powolutku.
Tak powoli.
Teraz zapraszam panią.
<laughs> Co? Pokaż ręce.
Nie, nie, nie.
Drugi raz na dziś. <laughs>
To jest konwersja do Glocka Roni, czyli tutaj w środku siedzi taki sam Glock, z jakiego wcześniej strzeliliśmy, ale mamy parę udogodnień, czyli mamy kolbę, trzeci punkt podparcia, no i mamy taki ala chwyt przedni, czyli mamy na czym zawiesić lewą rękę i dodatkowo stabilizować tą broń, więc mamy kolejny punkt podparcia.
Mhm. Okej. Aha. Okay.
Prawa dłoń ląduje na rękojeści, tak samo jak w przypadku pistoletu. Lewą dłoń opieramy sobie w taki sposób, że kciuk kładziemy na tej perforowanej powierzchni i zamykamy lewą dłoń na tym przednim chwycie. Puść. Bardzo dobrze, bardzo ładnie.
Strzelam po raz pierwszy w Polsce, a nie u siebie w domu.
To jest kałach. Znaczy, popularnie to się nazywa kałach, poprawna nazwa to jest AKS.
Kałach, tak, <laughs> jasne.
Dlaczego to jest AKS? Ma składaną kolbę, jeżeli miałby jeszcze tutaj osłabiacz podrzutu, nazywałoby się to wtedy AKMS.
Mhm.
Czyli mamy składaną kolbę, postawa, chwyt, prawa dłoń Na rękojeści broni, palec poza spustem, lewa dłoń na łożu, na tym drewnianym łożu sobie kładziemy lewą dłoń. Przeładowujemy broń energicznie.
Ciężki po prostu jest.
Tak. Nieprzyzwyczajeni jesteśmy.
Tak, tak.
Teraz skoczymy sobie do tarczy i zmienimy sobie tarczę. Raz, dwa, trzy. Pozostałe dziury, pistolet 9 mm plus roni, nie?
Pistolet. Nieźle, nieźle, Tatiana, brawo.
Wow.
Daj.
Jeżeli chcecie, możecie zabrać sobie tarczę ze sobą.
O, jasne.
Prawa dłoń na chwycie pistoletowym, lewą kładziemy sobie w tym miejscu na czółenku. Do przodu, bam, bam, bam. To pierwszy. A ostatni strzelimy sobie z tak zwanego obrzyna.
Nic to mi nie mówi.
Żeby łatwiej to było gdzieś schować pod kurtkę, pod płaszcz, nie?
<laughs> A, okej. Ale że tak sama mocno była.
Dokładnie tak.
Okej.
Kompaktowa, ale z dość srogim uderzeniem.
Mhm.
Uważaj, bo ona będzie miała naprawdę srogie kopnięcie.
Nie ma problemu.
Że może...
Nieźle. Nie było tak źle.
Nie było tak źle?
<laughs> Nie było tak źle.
Nie no, bardzo, bardzo dobrze sobie poradziłeś z tym.
Dzięki. <laughs> Szybko się uczę.
Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję bardzo.
Na pewno, na pewno. No na razie.
Do widzenia.
Zaraz pójdziemy na ulicę, powiem, wszystko opowiem. <laughs> Wiecie co? Problem jest... Chodziliśmy sobie po Wrocławiu, sobie spacerowaliśmy. Siedzieliśmy sobie przy parku, dokarmiali sobie łabędzi. Bo myślałem, jak można się obudzić i żeby nie pić kawy, bo żołądek mój nie reaguje normalnie na kawę. I się okazało, że strzelnica robi robotę. Podoba mi się bardzo też w polskiej kulturze to, że ja to zauważyłem nie raz, nie po raz pierwszy, ale tutaj jeszcze potwierdziłem sobie, że ten trener, tak, podszedł do mnie. Powiedziałem do niego, że po raz pierwszy strzelamy w życiu. On powiedział, okej, nie ma problemów. Z taką cierpliwością po prostu wszystko wytłumaczył raz, później jeszcze raz pokazał. Nie? Dlatego szybko się nauczyłem, jak to robić.
Jakoś przyjemnie to było z nim.
<laughs> Nie. Tak. Porównałem ze swoją szkołą, tak? Ze szkole, Boże.
Mm.
Powiedzieli ciebie teorię, później coś od ciebie chcą.
Tak, tak. Ale spoko, ty tam coś robisz, tak, tak.
A tutaj... Nie, nie ma problemów, robisz wszystko w porządku. Wow, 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 wow.
Tak, tak. Jaki jesteś?
Mi się bardzo podobają takie szczegóły. Jesteśmy na przejściu i patrzcie. Wow. Ty to, co ty jesz. Muzeum, co?
No, jak to wygląda?
Kurczę, każda z tych płytek jakiś art. Fajnie. Po prostu przejście. Słuchajcie, jestem fanem ramena w ogóle. Jest taki wybuch mózgu. Po prostu jest niesamowite, smaczny.
Podoba ci się?
Tak. Nie wszystko wiem, co to jest, ale...
To jest ramen.
<laughs> Dzięki.
Przede wszystkim mi się podoba ta obsługa, no. Wszystko informują, wszystko mówią. Kurczę, cały czas myślałem, że to z głośniku gra muzyka, a się okazało, że prawdziwe pianino stoi i tam po prostu każdy sam sobie chyba podchodzi i gra. I jeszcze co? Wrocław jest bardzo inny w ciągu dnia i bardzo inny w nocy. Po prostu no, są dwa różnych miasta, naprawdę.
Nie, inny. Tak.
No i plus jeszcze Wrocław teraz pusty jest dość. Środa plus zima.
Zima.
U was zima, u nas wiosna. <laughs> U nas wiosna się zaczyna od 1 marca, u was jeszcze zima się. To jest dziwne dla nas, naprawdę.
Dziwne to jest. No.
No i na zakończenie dnia, Tatiana, co możesz powiedzieć o twoje wrażenie o takim wstępnym dniu we Wrocławiu? Dzień przeszedł na spokojnie, po prostu spacerem, albo tam bilety kupowaliśmy sobie, załatwialiśmy sobie sprawy, telefon, numer kupiłem sobie nowy.
Tak. Mhm.
I co możesz powiedzieć o tym?
Po raz pierwszy latałam, a dzisiaj po raz pierwszy strzelałam. Jeszcze dla mnie niezrozumiałe. Jeszcze szukam nowych wrażeń jeszcze, bo dzisiaj tylko pierwszy dzień naszej podróży.
No, taki czas spędzamy sobie. Nocny Wrocław. No, nocny, wieczorny Wrocław. Do jutra.
Susanna, Susanna, Susanna mon amour. E io turista ticinese, tu regina di Pigalle, e indossavi un pechinese ed un triangolo di strada.
Ti ho detto vieni via con me. Tu mi hai detto sì, io ripasserò, ma no, monsieur, tu non preoccupa, ma va. Susanna, oh, te lo giuro, Susanna, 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 mon amour. Susanna, Susanna.